Witam wszystkich bardzo serdecznie w niecodziennym podcaście. Dzisiaj kilka newsów, o których pewnie nie słyszeliście. Zaczynamy. Mamy nowego ministra, nie, przepraszam, <laughs> nie ministra na szczęście, ale jeszcze gorzej, głównego inspektora sanitarnego, Paweł Grzesiowski. Znacie tego pana zapewne z czasów pandemii, kiedy chodził w maskach, no i wiadomo co robił. Propagował jakże zacnego wirusa zabójcę, który miał unicestwić ludzkość, a przynajmniej Polaków w wieku powyżej 50 roku życia, jego zdaniem. Człowiek, który w Wigilię nie wpuścił swojej rodziny, bo wyszły im pozytywne wyniki testów na COVID, które jak większość ludzi już jest świadoma, dawały mylne i losowe wyniki. Jak również słynął z tego, że pokazywał się i szczycił się tym, że chodził w domu w maseczce. To jest kolejnym absurdem. No ale pomyślcie sobie teraz, co się niedługo prawdopodobnie zacznie dziać. Skoro mamy nowego inspektora sanitarnego, to prawdopodobnie straszenie nas wojną powoli dobiega końca, czyli coś się zaczyna dziać, coś nowego kombinują i chyba czas, żeby teraz znowu zacząć straszyć nową wersją koronki bądź innego zjadliwego, zabójczego wirusa, który sprawi, że wszyscy umrzemy. Jak będzie? Czas pokaże. Ja tylko mówię, żebyście zwrócili na to uwagę. I kolejny świeżutki news. Firma Pfizer, czyli ta od produkcji tych słynnych eliksirów, tak skutecznych, tak szybko wprowadzonych na rynek, tak dobrze przebadanych, została powołana, <laughs> przepraszam, została oskarżona przez stan Kansas o to, że te magiczne eliksiry powodują różne skutki uboczne, o których nikt nie mówi, a jak wiecie albo nie wiecie, badania mają się zakończyć nad tym preparatem magicznym, cudownym dopiero w tym roku. Także jestem ciekawy, co z tej sprawy wyniknie. Oczywiście od razu w artykule, który czytałem, było napisane, że jakikolwiek by zapadł wyrok, to tutaj w Polsce nie możemy się na niego powoływać i nie będzie on miał dla nas żadnego znaczenia. Ciekawe, prawda? Polska, trzeci świat. Kolejny raz.
I już ostatni dzisiejszy taki krótki news będzie o tym, że Niemcy zaczęli się buntować i nie chcą pomagać już emigrantom z Ukrainy. Twierdzą, że nie pracują tutaj, chcą brać tylko zasiłki i mówią stanowczo dość, dość tej sytuacji. A co na to Polska? Czy Polska będzie jedynym krajem wspierającym Ukrainę? Wydaje mi się, że tak, dlatego że już podpisaliśmy zobowiązanie, a nasz naród dalej wierzy ślepo, że zmiana władzy coś zmieni w tym kraju. Także myślcie, obserwujcie, co się dzieje, bo mam takie przeczucie, że już w niedługim czasie będzie się działo naprawdę wiele. Zresztą główny inspektor sanitarny już coś tam przebąkuje, że masa zgonów na nową wersję albo starą wersję, nie wiadomo, sam chyba nie wie, o czym mówi. Zacznie się pogrom już od lipca. No ale znając jego przepowiednie, raczej bym w to wątpił, aczkolwiek nie no, teraz mamy euro, to nikt nie będzie się skupiał na jakimś wirusie. To by było nielogiczne i niedorzeczne. Aczkolwiek to wszystko, co było, jest takie i to, co jest w sumie też. Ale dobra, myślcie, trzymajcie się dobrze. Oczywiście najważniejsze to pozytywne myślenie i tego wam życzę. I dużo zdrówka. Trzymajcie się ciepło. Hej!